Czyszczenie łapek możemy zrobić na dwa sposoby. Możemy poprosić psa o siad i wtedy możemy wyczyścić mu łapki. Możemy też to zrobić na stojąco. Jeżeli pies już zna komendę siad i podaj łapę, mamy wtedy dużo łatwiejszą sytuację, ale wcale niekoniecznie musi to potrafić zrobić. Na początku oswajamy go na przykład z mokrą ściereczką. Tak. Łapa? Tak. Za każdym razem, kiedy pies wykona polecenie, nagradzamy go, nagradzamy go smaczkiem. Łapa? Super. Tak. Wstań, Hugo. Wstań. Wstań. Tak. Możemy też próbować robić to na stojąco. Super, brawo. Łapa? Fajnie jest wykorzystywać do tego jednak yy, komendę łapa lub daj łapę, podaj łapę. To, co pies sobie rozpoznaje jako komendę do podania łapki. Hugo, łapa? No super, tak. Ważne, żeby psa chwalić za każdym razem, kiedy wykona nasze polecenie i dawać mu jego ulubione smaczki. No brawo! Szukaj!